No to po chuja trolujesz. Cześć Krzysztof, mistrzu Jedi, mistrzu najlepszy.
Cześć, cześć.
ArQuel, mistrzu Jedi. Ale ja tam w tego nie gram, w Gwinta. Na tej gry nie widziałem na oczy.
Ale Polska, ale też jednak dobra gierka, nie?
Ja to ci, Popek, polecam Pasjansa na przykład, super gierka.
Pasjansa to ja ci polecam, wiesz, na Jedi, na mojej fai, kurwa.
A jak się gra w Pasjansa na twojej fali?
Ty jesteś przechuj, kurwa, ty mi polecasz Pasjansa, kurwa, a ja ci polecam, kurwa, Wiedźmina, tak, ArQuel.
Nie no, ale o co ci chodzi teraz?
No mnie zdenerwowałeś, jak możesz powiedzieć, kurde, jak wszyscy wiedzą, że Wiedźmin czy taki Pasjans to są polskie gry, nie?
To czemu ja ci polecam Pasjansa, ty mówisz, żebym ci na fali zagrał Pasjansa. To nie jest miłe.
To nie, no bo to nie jest tak, jak ty myślisz. Bo ty myślisz, że jestem idiotą i ja nie wiem, co to znaczy pasjans. Od Robo jestem informatykiem, znaczy nie informatykiem, tylko grałem, a nie wiem, czy tu są tacy ludzie, co nawet nie znają tej gry Robbo, na Atari co była.
Ty przechuj jesteś.
No, na Atari to jest. To nie, to większość pewnie nie.
No, ja na Atari miałem jeszcze Robbo. I jeszcze na Commodore później grałem jakieś bzdety, kurwa, wiesz.
To już... To są początki, wiesz, gierek.
No.
A miałeś pasjansa na tym?
A tu taki mistrzu przyjdzie Jedi, nie wiem, czy od tego eleganckiego Disa i mi powie, że ja nie grałem w Pasjans. Nie znam tej gry, no. Przepraszam.
Pasjans to jest taki jak Hearthstone, trochę tylko że lepszy.
Tak. Kupiłem sobie tam pakietów trochę dużo.
Ja też w Pasjansie sobie otwierałem dużo tych paczek, nie? Mam fajne deki.
Ale ja nie w Pasjansie, tylko ja mówię w Hearthstone, ja mówię w Hearthstone'ie.
Ale dlatego ja ci mówię, że ten. Ja ci mówię, że Pasjans to podobny do Hearthstone'u, nie?
Mhm.
Bo też sobie otworzyłem parę pakietów tam. Na przykład ostatnio jak grałem kontrol królami post takiego agro, wiesz, królową, no to ją rozjebałem tak o.
No. Ale posłuchaj, ja...
Nie wiem, o co chodzi.
Tak, pokupowałem, ja tam zapłaciłem chyba z, nie wiem, chyba z 500 euro za to.
No, to jest drogie.
Widzisz, w Pasjansie za darmo masz pakiety.
Kupiłem, ale wiesz, no wiesz, jak jest w Pasjansie, tam coś tam musisz, ale jak...
Tak, tylko tam skill się liczy, bo tam nie ma RNG.
Ale uwierzcie mi panowie, ja z klasików doszłem do legendy. Z tych klasyków kart, co są.
Człowiek, ja w Pasjansie na tych podstawowych kartach to wygrałem już chyba z dwa lany. Grałem właśnie lana w Pasjansie.
No ale skasowałem i sobie z takim dekiem doszedłem.
W finale, no ja też w finale skasowałem takiego Szweda face dwójkami. No, nikt się nie spodziewał takiego deku.
No, no widzisz. I tym dekiem doszłem bez kitu, bez zgonu.
Zdania.
Secret Major doszedłem do piątki legendy. W Gwincie tak samo trzeba kupić karty. Nie mówcie, że za free jest gra.
Ale troszkę, inna różnica.
A w Pasjansie właśnie te podstawowe bardzo mocne są, a te dodatkowe to już są opcjonalne, takie jokery czy coś.
Ale co ty mi tu pierdolisz o pasjansie? Przecież ja nie w pasjansie nie gram.
No to spróbuj sobie właśnie, bo to jest fajna gierka.
Ja gram w Battlefielda gram czasami jedynkę.
Cześć, Krzysiu.
O Jezus, jaki ty masz ładny głos.
A no, Neville 5.
Dzięki, dzięki.
Nie no, Misia, powiedz, skąd jesteś. Z czego ty się śmiejesz?
Też nie wiem.
Bo wy myśleliście, że jestem dziewczyną.
Ściągłaś już?
No.
Ja myślałem, że ty jesteś dziewczyną, a ty nie jesteś dziewczyną? No ale wiesz, no to po chuja trolujesz.
No właśnie nie.
Mam ci łokcia wyjebać.
No, ja mam taki normalny głos.
<laughs>
<laughs>
No i króciutko.
Nie lubię takich ludzi, naprawdę. Bo ja lubię szczerych ludzi. No to Neville, kim ty jesteś?
No jestem, mam 13 lat.
Ja widać, że jesteś dziewczyną.
Proszę?
Znaczy, słuchaj, że jesteś dziewczyną. No po co strzelasz?
No nie kłamię. Facebooka mam ci podać?
Nie, to nie chodzi o Facebooka, tylko strzelasz strasznie. Masz 13 lat, a mówię, że nie jesteś dziewczyną, a jak jesteś dziewczyną. No i strzelasz Krzysia, jest jakieś tutaj patologie strzelasz. No po co? No ale po co to robisz?
Ale co robię?
No bo strzelasz, no mówiłaś przed chwilą, że masz 13 lat.
Flashback, pizdo, kurwo!
Flashbang, no. <laughs> No inno. No ale to jest śmieszne, no przecież dziewczyna jakaś przychodzi i mówi, że ona nie jest dziewczyną i ona ma 15-13 lat.
No jest, śmieszne.
What the fuck? A tym bardziej, że broadcaster jest z nami. Fiu, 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 fiu.
No możesz sobie nawet zobaczyć na moim Twitchu moje ostatnie te transmisje.
Aha, ty masz Twitch, tak? I tam rządzisz, nie? I myślisz, że do ciebie przyjdzie 1000 osób i nagle będziesz...
Nie, właśnie nie.
Elo moto będziesz, nie? Ale tam oficjalnie przyjdę i cię zbanuję, kurwa.
No ale tu chodzi o to, że no ja nie jestem dziewczyną.
To po co tak robisz?
Ale co robię?
No przyszłaś tutaj i mówisz, że nie jesteś dziewczyną, trolujesz. No powiedz mi.
On ma taki głos, że można by tutaj ulec temu złudzeniu, że niby, wiesz, bo nie przy mutacji, tak? Jeszcze nie mówi.
Tak, ale Krzysztof, ale zauważ, że ona ma głos jak dziewczyna, nie? Nie, no moim zdaniem Krzysztof, dziewczyna ma albo, nie wiem, 15 albo 18, moim zdaniem ma, nie, czekaj, czekaj. 20 lat ma jak nic, tylko trolling jak chuj.
Jeszcze daje sobie taki nick, Neville 5, że niby wiesz.
<laughs> Ale jaki Krzysztof nick?
No ona ma Neville 5.
No ładny ma nick, tylko że się nie chce przyznać do tego, właśnie to jest żałosne.
No.
Miśka, przyznasz się do tego niku, czy nie?
Właśnie.
Ale ja nie mam się do czego przyznawać, jak jestem chłopakiem.
Miśka.
No, po chuj jesteś chłopakiem, wiesz co? Czemu ty jesteś taka śmieszna?
Da się na Kersa jakoś rzucić swoje zdjęcie czy coś?
Ale nie może taka pyszna, przecież widzisz, że tu broadcaster jest, taki jak Krzysztof, który kurwa łokcia by ci zasadził,
Co ty kurwa gadasz?
poszłabyś w pizdu w mać, a teraz strzelasz takie głupoty, kurwa. Przecież widzę, że jesteś laską i po co tak strzelasz? Przecież to jest żałosne moim zdaniem.
Mogłabyś sobie wytłumaczyć. Jak lubisz Krzysztofa, no, to przynajmniej być sobą, a nie. Moim zdaniem to jest żałosne. Nie, naprawdę. <clears throat> Bo ja nigdy nie udaję, wiesz. To jest żałosne. Znasz piosenkę Białą Mamę?
Nie, nie znam. Znaczy znam, no ale nie lubię.
To takie są laski puste jak ty, wiesz?
Kurwa.
<clears throat> Przepraszam, że tak mówię, ale nic mi się na głowę nie kojarzy, wiesz.
I teraz kurwo się zamknij i wypierdalaj, bo jak chcesz, to tam wjadę i będziesz ssała cały, cały, cały dzień, kurwa.
No nawet tutaj mojego Facebooka podałem, no to...
Aha. No proszę cię, ty mi nie podawaj Facebooka. Naprawdę.
No to jak mam ci udowodnić, że jestem...
Bo ty podasz nie, bo ty podasz Facebooka, ja tam przyjadę i ty podasz głupoty jakieś. Po co mam być szalany?
Ale po co miałbym?
Nie miałbym, tylko miałabyś. Jesteś dziewczyną, po pierwsze. I po drugie, nieładnie to tak wchodzi do broadcastera, którym jest Krzysztof, moim zdaniem jest jeden z lepszych tutaj broadcasterów, a tym bardziej, że masz, mówisz, 13 lat.
Co najwyżej może mi obciągnąć laskę pod stołem, nic więcej. Rozumiesz, kurwa?
<laughs> No, to były moje teksty. No to oczywiście, ale to wiesz, ja cię z tej strony nie znam i ja tego nie puszczam, nie? Krzysztof, na jakiej jesteś randze teraz?
Czekaj, czekaj.
Jaką...
Silverze jebany za 2 złote.
Popek, nie denerwuj się.
Nie, bo ty jesteś taka śmieszna, musisz 13 lat masz, a moim zdaniem ty masz 18 albo ponad 20. Co innego, abyś poszła, wiesz, w taniec, kurwa, wiesz. Dałabyś dupy i nic więcej.
Ja bym tylko z Krzysiem poszła.
No.
No ja wiem, żebyś poszła. A jeszcze raz będziesz mi tu, kurwa, napierdalać, to ci, kurwa, wypożyczę raz, dwa, trzy. Dobra, bez przesady.
Gościu, weź mnie odmutuj, to jest ja.
Weź go odmutuj, kurwa, to jest mój kolega.
Krzysztof! A powiedz mi szczerze, a Czarek jeszcze transmituje Hearthstone'a na Jaroku?
Na Jaroku... Znaczy, no tak, tak.
On jest taki ułożony, ale jest kurwa, wiesz, cięty, nie?
Tak.
Na tych kurwa, no i dobrze, na te gimbazy, no, trzeba ich lać po pysku. I raz, dwa, trzy będzie.
<laughs>
<laughs> No.
No raz, dwa, trzy jest piękne.
Ty, a Miśka, jak masz na imię?
Na streamach jakby Ja mam Maciek na imię.
Jak?
Maciek.
Mazda!
O kurwa.
Ostatnio <laughs> byłem tą komedię.
Konferencja jebana pierdolna szmato za 2 złote.
O kurwa.
Ty, ale dajcie spokój, już nie wciskacie tej kminy, kurwa. No wciskacie się za 2 złote.
Ej, Arquel.
Pamiętajcie, Krzysztof to jest potęga. Trzeba grać, trzeba grać.
Dobra,
Co najwyżej może mi obciągnąć laskę pod stołem, nic więcej.
Tak.
Rozumiesz?
Kurwa, te teksty są zajebiste, ale kurwa.
<laughs> To są mocne.
Chciałbym sobie pogłosić muzę. A mogę się coś zapytać?
Żadnego czyszczenia.
Nie, bo ja byłem taki młodszy, to miałem kolegę, to zawsze się pytał, za ile byś wymuldał Mirce?
Zajebiś co zrobił?
Wymuldał.
Nie wiem, naprawdę, nie wiem, co to słowo oznacza.
Wymuldał. Ale nie, bo zawsze z nim byłem i my tam jarali gandzie, wie, było gicioro i on zawsze mówi, za ile byś ty wymuldał Mirce? A ona taka chujowa była, żebyś ty z nią zobaczył, to byś ją nawet za darmo nie wziął.
Ale nie wiem, co wymuldał, to znaczy wymuldał.
Taka wieśniara, wiesz, chujowa była. Z pola ona...
Z pola zerwana.
Znaczy, żeby jej odbyt chyba wymuldać.
Nie, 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 Popek!
Tak.
Ja się kurwa mutuję. Ja pierdolę, no ja się mutuję.